Dzisiaj opowiem Wam o mojej ostatniej wyprawie do Hiszpanii, na podstawie której postaram się przekazać wiedzę, która będzie Wam potrzebna na każdą inną możliwą wyprawę, czy też wyjazd zagraniczny, który sobie sami zrobicie lub pojedziecie z którymś z organizatorów, których w Polsce, licząc tak szybko, jest minimum 5, którzy sprawnie potrafią to organizować. Jak wygląda taka wyprawa? Co ze sobą należy zabrać? Ile to kosztuje? Tego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Kupując wycieczkę w offroadowym biurze podróży, nie organizujesz tego wtedy na własną rękę, czyli szereg obowiązków znika z twojego beretu. Czyli tak, biuro podróży organizuje transport lorami, tirami na miejsce docelowe, w tym wypadku jest to hiszpańska Malaga. My przylatujemy tam samolotami, na miejscu mamy zagwarantowaną obsługę w postaci busa, który nam przewozi pewne graty potrzebne do ewentualnych napraw oraz mamy zagwarantowane hotele, czyli tak naprawdę nie martwimy się już o zbyt wiele rzeczy. Omówmy sobie to po kolei. Kluczowe aspekty takiego wyjazdu z zorganizowanym biurem podróży to to, że quady nam zabiorą z Polski, z różnych miejsc, ponieważ mają te załadunki w miejscach tak, żeby Polska Południowa, Północna sobie załadowała te pojazdy w odpowiednim miejscu, żebyśmy za dużo nie musieli tego wozić. I tak naprawdę nas te pojazdy już nic nie interesują, tylko czekają na nas, powiedzmy w tej Maladze, jeżeli mówimy o hiszpańskiej wyprawie. Co do nas samych, my je lecimy samolotem, te bilety już są zwykle kupione, więc dolatujemy też na miejsce i też spotykamy się właśnie ze swoimi pojazdami w tym danym hotelu, który jest pierwszym naszym miejscem spotkań wszystkich uczestników. Pierwszego dnia zapoznawcze popołudnie, wieczorek, tam doposażamy swoje maszyny, czyli wkładamy konserwy, wodę i przeróżne inne rzeczy, które nam tam będą potrzebne. I właściwie to już drugiego dnia ruszamy na wyprawę. Dobra, okej, ale co ty musisz wziąć ze sobą? Musisz mieć przede wszystkim quada zarejestrowanego, mieć ubezpieczenie, zieloną kartę, oczywiście nie wszędzie, ale powiedzmy, że to musisz mieć. Oczywiście swój dowód osobisty lub paszport w zależności od miejsca, o tym nie zapomnij, bo jeżeli którychkolwiek tych elementów ci braknie, to będzie lipa. Co masz zabrać ze sobą? Na pewno odzież offroadową, odzież ochronną, kask, zbroję i tak dalej, no bo jest to podstawa. Dodatkowe ubezpieczenie od sportów offroadowych. Nie jest to droga sprawa, bo kosztuje około 200 zł. Warto to mieć, gdyby się zdarzył jakiś wypadek, a niestety czasem takie bywają. Zabierz ze sobą części zapasowe, tylko te części zapasowe właśnie zwykle dajemy już, wrzucamy do quadów i one tam na miejscu już na nas czekają wraz z pojazdami.
Część tych części zapasowych, jak na przykład koła, zostawiamy na busie organizatora i organizator równolegle, mniej więcej oczywiście równolegle, gdzieś asfaltami tam podróżuje. Gdybyśmy na przykład takie koło rozwalili czy urwali półośkę, to jest szansa, że tam w ciągu jakiejś godziny, dwóch, trzech ktoś nam coś dowiezie i sobie to naprawimy. Małe części zapasowe, taki pasek, sworzeń, końcówki drążków, zabieramy ze sobą. Ze sobą zabieramy też kompresor, zestaw kluczy. Tego nie musi być, nie musi tego mieć każdy, ponieważ jeździmy w jakichś tam podgrupach kilkuosobowych i ważne, żeby ktoś z naszych kumpli miał jedną rzecz, ja drugą, ktoś tam trzecią rzecz, żebyśmy sobie mogli wzajemnie pomagać i naprawić sprzęt, jeżeli będzie taka potrzeba. No dobra, przechodząc do tej konkretnej wyprawy hiszpańskiej, pierwszy dzień wyglądał tak, że wystartowaliśmy z wybrzeża, z pięknego południowo-hiszpańskiego miasta Malagi i pojechaliśmy do El Rocío, czyli do takiego miasteczka westernowego, gdzie właśnie wszystko jest drewniane, stare, w piasku tam nie ma wyasfaltowanych ulic, no tylko był jeden mały problemik. Tak nam dolało deszczem, że właściwie to przyjechaliśmy całkowicie przemoknięci, a całe miasteczko było zalane. To było tuż przed powodziami. Okej, pierwszy dzień 350 km, od razu chrzest bojowy, wiemy, że jesteśmy na wyprawie, że tutaj nie ma miękkiej gry i będziemy sobie asfaltami tylko jeździć od hotelu do hotelu. Offroad był, było dobrze, było offroadowo. Co ważne, jak lecisz do Hiszpanii czy do jakiegoś południowego kraju, wydaje ci się, że tam będzie tylko słońce. Nie, tam nie ma tylko słońca. Tam również pada deszcz. Jeżeli jeździmy w jesieni lub na wiosnę, bo wtedy jest najwięcej wypraw organizowanych, to weź ze sobą nieprzemakalne rzeczy, naprawdę nieprzemakalne, bo ja miałem Goreteksy 10 minut i po temacie. Nieprzemakalne. Okej, to był pierwszy dzień. Dzień drugi. Z El Rocío hiszpańskiego do Corte do Pinto, czyli do Portugalii, bo taki był plan, żeby wjechać do Portugalii i też tego drugiego dnia wjechaliśmy do Portugalii, 250 dni ładnego, fajnego szlaku, bez żadnych większych przygód. Nie ma tu co opowiadać, ponieważ wszystko szło w tym dniu, akurat po tym pierwszym takim fest offroadowym, ten był ładny, solidny, bez żadnych przygód. Trzeci dzień z Corte do Pinto, czyli z Portugalii, bo tam krótko zahaczyliśmy Portugalię, że tam przejechaliśmy jakieś może 100 kilometrów. Plan był taki, żeby wrócić do Hiszpanii, ponieważ ta Portugalia była takim zaczepnym punktem i mieliśmy wrócić do Montijo, do hiszpańskiego miasteczka w dniu trzecim. Znowu 250 kilometrów fajnych przygód, bardzo szybkich szutrów, mega szybkich szutrów, co pewnie zobaczycie teraz. W Hiszpanii jest taka przypadłość, tak samo jak i w Portugalii, że terenów jest mnóstwo prywatnych, mnóstwo również państwowych, ale zawsze są jacyś dzierżawcy i jest mnóstwo bram które oddzielają jedną parcelę od drugiej. Takie parcele nieraz mają kilometr długości, powiedzmy, od jednej bramy do drugiej, nieraz mają 20 km od jednej do drugiej. Tymi bramami w większości przypadków wolno przejechać, nikt nie robił żadnych problemów, tylko kulturalnie taką bramę otwieramy i ostatnie taką kulturalnie bramę zamyka. Nie było z tym żadnych przypałów, przez cały wyjazd mieliśmy jeden, ale to było później i opowiem, bo to było grube. Czwarty dzień z Montillo do Ciudad Real, 360 km maraton, taki dosyć ostry. To jest naprawdę dużo kilometrów. Jeżeli sobie możecie to wyobrazić, to ja w tym momencie nie będę się żalił, że 360 to jest nie do przejechania, bo nieraz przejeżdżałem i 500 w jeden dzień. Tylko po co? Nawet rozmawiałem z organizatorem, że trzeba te odcinki skracać, żeby była ta radość z jazdy. Jak wyjeżdżamy o 9 rano, to żebyśmy nie musieli na 21 przyjeżdżać czy 22, bo powiedzmy, że są grupy, które się uwijały. Była taka grupa górali, którzy po prostu szli takim przeciągiem, że głowa mała. Ja jeździłem w tej drugiej grupie, my aż tak się nie spieszyliśmy. Górale potrafili przyjechać na 15, a ta ostatnia grupa potrafiła przyjechać na 21 czy 22. No trochę późnawo. Także takie 360 to uważam na wyprawach, że jest troszeczkę za dużo. Ale pykło, wskakujemy w dzień piąty, a w dniu piątym właśnie parę rzeczy się wydarzyło. Piątego dnia lecimy do Kordoby, czyli już właściwie zjeżdżamy w dół. I co? Pięknie, malowniczo, brama zamykana, brama otwierana, brama zamykana, brama otwierana. Tych bram mieliśmy sryliard chyba, będąc w tej Hiszpanii i Portugalii. No ale okej, bez żadnych problemów. Co się wydarzyło? Była taka jedna duża brama i taka lina. I jak podjechaliśmy, to się okazało, że jest zamknięta. No ale dało się wejść, dało się ją tak odchylić i zobaczyć. Tam była kłódka, ale kłódka była otwarta, tak była zahaczona. Dobra, no to kłódkę sobie otworzyliśmy, jedną bramę, linę ściągnęliśmy sobie bez żadnej szkody dla tego, co tam nam przygotował organizator. Lecimy sobie pięknymi górami, naprawdę bardzo śliczne miejsca. I co się okazało na dole? Że na dole jest brama wyjazdowa, a wcześniej była taka dacza lokalnego szeryfa z palmami, wszystko wyglądało pięknie. No i się okazało, że tam nie wolno było wjechać. Dlaczego? Bo on tam robi polowania. I tutaj uwaga, nie ma żadnej ściemy. Rozmawialiśmy z nim, ponieważ mieliśmy duże problemy w związku z tym. Przyjechała policja, która nas tam zawołała. Ja mówiłem, że może sobie pojadę tam, a oni nie, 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 tu, tu, tu. Dzień piąty, jedziemy do Kordoby, ale nas zatrzymała policja i coś od nas chcą, ale jeszcze nie wiem co. Na pewno chcą z nami pogadać, nie wiem, może coś sobie zaśpiewamy wspólnie. Będzie dobrze. Dobra, godzina ustaleń, rozmów. Szeryf powiedział, że nie możecie tu być, nie mogliście się tu znaleźć, ale jednak jesteście, to co teraz? No mówię, no to przeprosimy i pojedziemy dalej. Oj, tak nie będzie.
No to co? Jak można? Policja powiedziała tak, wy nie zrobiliście żadnego wykroczenia, tylko tak naprawdę wjechaliście na teren prywatny, więc to jest problem, który musicie omówić sobie z lokalnym szeryfem. Lokalny szeryf powiedział, dobra, okej, po wszelkich negocjacjach mówi tak, jesteście nienormalni, bo wjechaliście na teren, na którym są polowania, mówi 70 do 100 myśliwych potrafi być, około 100 psów potrafią ze sobą mieć i polują na wszystko, co się rusza, łącznie z niedźwiedziami. Nie chcę mi się w to wierzyć, to są słowa tego szeryfa, jak można strzelać do niedźwiedzi. Nie mam pojęcia, zweryfikujcie, czy ja mówię prawdę. Na miejscu tak ten gość mówił. Może gadał głupoty, nie wiem, nie chcę tego podpinać. Natomiast to miejsce odwiedziliśmy, nie było zbyt przyjemnie, ale generalnie jak ludzie ze sobą rozmawiają, to i się dogadają. Powiedział 2000 euro od wszystkich, żebyśmy mu zapłacili za wjazd na teren prywatny. Wynegocjowaliśmy 1000 euro, złożyliśmy się po parędziesiąt euro, no i spoko, jakoś to przeszło. No przepraszamy go za to, że zrobiliśmy mu taką hecę. On też zrozumiał, że no nie wiedzieliśmy. Da się wszystko załatwić i nie trzeba się kłócić. Euro przemówiło do rozsądku.
Show me the money.
Ostatni dzień, szósty z Cordoby do Malagi, czyli wracamy do punktu wyjścia, wracamy do swojego pierwszego hotelu. Trasa niecałe 300 km, troszeczkę sobie ją zmieniliśmy, bo było sporo asfaltu, więc sobie tam udziwnialiśmy. Później już nam się w sumie to już nie chciało, bo ten szósty dzień to już jest taki, że już do hotelu, już zakończmy, pobawmy się, przeleciało. Cała wyprawa się bardzo fajnie udała. Reasumując wyjazd do Hiszpanii, czy ona jest dla każdego? Tak, jest dla każdego i jak najbardziej to mogę powiedzieć. Czy dla mnie? Ja zaraz powiem o pewnych minusach. Hiszpania jest pięknym, cywilizowanym krajem europejskim, gdzie bezpiecznie podróżujesz, legalnie podróżujesz, naprawdę nie ma żadnych przypałów. Jeżeli planujesz wyjazd na pierwszą swoją wyprawę, to Hiszpania jak najbardziej będzie tym odpowiednim miejscem. Traki były troszeczkę zbyt długie, bo tak jak mówię, gdyby te traki były do 200-250 km, to byłyby dla każdego. 350 daje już po dupie. Ja osobiście szukam bardziej hardkorowych terenów, na przykład greckie góry, Maroko, tam gdzie no, faktycznie są te przepaście, jest tam co poryzykować, co prawda tam ryzyko ograniczamy, ale te miejsca bardziej mnie odpowiadają, a tobie, jeżeli na przykład nie byłeś na wyprawie lub byłeś na jednej, dwóch, to Hiszpanię jak najbardziej odwiedź, bo tam tą cywilizację, przewidywalność, ewentualne zakłady mechaniczne, nie mówiąc o szpitalach, ale to wszystko jest. Na Czarnym Lądzie niekoniecznie. Okej, a teraz pytania od Was w związku z tym, co powiedziałem, co Wam pokazałem. Czy można jechać do Hiszpanii, czy na jakąś inną zagraniczną wyprawę na kładzie typu 500, 600, 570? Tak, zdecydowanie można. Jak to się odbywa? Już Ci wyjaśnię. To jest jedno z najczęstszych pytań, jakie zadajecie. Jeżeli pojedziesz na kładzie jednocylindrowym klasy 500-600, to będziesz się poruszał na pewno wolniej niż 1000. Okej, co za problem.
Pojedziesz zwykle z organizatorem, jeżeli nie masz swojej grupy, więc nawet jeżeli żaden z twoich kumpli nie chce jechać na wyprawę, to możesz jechać sam, bo pojedziesz z tą grupą, którą prowadzi organizator. On zawsze dostosowuje prędkość i warunki do tak zwanego najsłabszego ogniwa, czyli nawet jeżeli się obawiasz, że mógłbyś być tym najsłabszym ogniwem, będziesz jeździł najwolniej albo masz najwolniejszego quada, to się nie stresuj, bo ten facet cię nigdy nie zostawi, bo nie może cię zostawić, bo grupę trzeba zamknąć. My na takiej wyprawie robimy zwykle tak, że przemieszczamy się w podgrupach. Ja na przykład sobie jadę w czteroosobowej grupie, dwu-, sześcioosobowej max. I wzajemnie o siebie dbamy. Nie dbamy o resztę grup, z nimi się oczywiście na trasie widujemy, rozmawiamy, śmiejemy, bawimy, ale odpowiadamy za te swoje podgrupy. Tak jest bezpiecznie zawsze, żeby się w tych podgrupach znajdować. Pamiętaj, drogi widzu, nie obawiaj się, bo ja nie mam 1000, czy nie przejechałem 10 czy 100 tysięcy na kładzie i nie mogę jechać. Możesz, tylko zachowaj jakąś tę logikę, nie próbuj nadganiać za tymi, co już od dawna jeżdżą, którzy wymiatają na swoich tysiącach i latają na dwóch kołach. To za nimi nie ma sensu. To pobaw się, poglądaj widoki, więcej na pewno nagrasz, więcej zobaczysz, bo taka banda na przykład kochanych górali, o których teraz mówię, no nie za dużo zobaczyła, ale za to przeżyła adrenalinę na pewno dobrą. Okej, czy taka wyprawa jest dla każdego? Tak, jak najbardziej jest dla każdego. Sugeruję, żebyśmy mieli jakieś pojęcie o kładzie i tych parę tysięcy zrobionych minimum. Ale jeżeli mamy olej w głowie, to sobie spokojnie to przejedziemy. Pamiętaj, nawet jeżeli byś nie chciał przejechać jakichś trudnych odcinków, chociaż ich nie ma, bo tak naprawdę to są odcinki, gdzie nie ma przeprawowych jakichś hardkorowych rzeczy. Nawet jeżeli taka jest, to można się wycofać, nawrócić i objechać. I to przewodnik zrobi, żeby nie ryzykować twojego życia, prawda? Jest taka wyprawa zdecydowanie dla każdego, kto ma maszynę, kto ma rozsądek w sobie, troszeczkę pokory, żeby nie skończyło się tak, że pierwszego dnia kończy się impreza. Niestety tak czasem bywa. Co do kosztów takiej wyprawy. No tutaj są duże rozbieżności, ponieważ jeżeli mówimy o części typu na przykład Bośnia, Chorwacja, no to tutaj opędzimy to za 1700 euro, mówiąc już o całym pakiecie. Pakiet zawiera transport quadów, lot, opiekę na miejscu i tego busa z częściami zapasowymi, który wiezie również walizki do hotelu i z podstawowym wyżywieniem. Nie zawiera taka cena paliwa, dodatkowych atrakcji, które chciałbyś sobie tam zaznać, jakiś wieczorny wyjść i tak dalej. No właśnie, no jeżeli chodzi o te bardziej egzotyczne kraje typu Tunezja, Maroko, czyli już tam Afryka, no tutaj musimy się liczyć z kosztami od 2,5 do 3000 euro za taki wyjazd. Właściwie ze wszystkim oprócz paliwa i dodatkowych atrakcji, jeżeli takowe byśmy chcieli, a zwykle na nie nie ma czasu. Doposażenie mojego quada, a dokładnie Polarisa Scramblera, bo od paru lat jeżdżę na tym właśnie sprzęcie, polega na tym, że mam duży bak, wystarczą kanistry. Może być bak dodatkowy, ja go mam, mogą być kanistry, żebyś to paliwo miał minimum 10 litrów dodatkowego, bo nigdy nie wiesz, gdzie wylądujesz do końca, bo niby trasa była zaplanowana, ale różnie bywa.
Podstawową rzeczą jest nawigacja Garmin, innej nie próbujcie i tu mówimy albo o Montanie, albo o Tridzie. Jestem użytkownikiem Montany i znam szereg argumentów po to, żeby wciąż być użytkownikiem Montany. Trid jest do szlaków, Montana jest do szlaków i bardzo hardkorowego terenu, gdzie na przykład nie ma żadnych dróg. Tam się dużo łatwiej odnajdziecie i ja wciąż będę na tym stanowisku stał, bo często zadajecie pytania, czy Trid, czy Montana. Dla mnie Montana. To musicie mieć części zapasowe podstawowe, drążek kierowniczy, końcówki drążków, sworzeń, pasek na pewno jeden, albo przynajmniej jeden nowy, jeden używany, bo to trzeba mieć olej na dolewkę, jakby coś. Płyn chłodniczy to tam nawet można od braku laku wlać wodę, przeżyjemy. Koło zapasowe, tak naprawdę ja sugeruję mieć dwa koła dodatkowe. Koła, nie opony. Wyobraźcie sobie, że zjeżdża się na 20 i macie wymieniać oponę bez maszyny wulkanizacyjnej. Problem jest. Weźcie sobie koło lub dwa, jest po temacie. Możecie brać, właśnie to jest ciekawostka, możecie brać na przykład, kupić sobie dwa koła przednie i z braku laku, nawet jeżeli rozwalicie doszczętnie tył, to sobie te przednie założycie do tyłu. Tak na przykład jeżdżą Polarisy i żyją, tak? W Can-Amie też to możecie zrobić, w CFMoto możecie to zrobić, w każdym pojeździe to możecie zrobić. To jest taka alternatywa, żeby nie brać na przykład jednego przedniego, jednego tylnego, czy czterech dodatkowych kół, bo to już by była przesada. Co jeszcze warto wziąć? Gaśnica, apteczka, oczywiście dokumenty, o tym nie należy zapomnieć. Oczywiście pełna ochrona nas, to jest bardzo istotne. Zbroja, kask, nie ruszajcie się bez tego. Buty crossowe, buty trekkingowe, jeżeli jest bardzo upalnie, a wiecie, że będzie jakoś lajtownie, to sobie buty trekkingowe można spokojnie założyć. Może nic się tam nie wydarzy z nogą.